Drogi, szkoły, służba zdrowia. To najważniejsze i najtrudniejsze zadania stojące przed powiatem. Aby im podołać, potrzebni są ludzie sprawni w działaniu, kompetentni, z dużą wiedzą i umiejętnością wypracowywania kompromisu. Takim człowiekiem jest dr Piotr Uruski, społecznik, wykładowca na Uniwersytecie Rzeszowskim. Podczas pracy w Radzie Powiatu minionej kadencji mocno przyczynił się do zrealizowania wielu potrzebnych inwestycji.
Jako pielęgniarka z długoletnim stażem wiem, jak ważne w życiu mieszkańców jest zdrowie. Dlatego nie można żałować żadnej złotówki wydanej na służbę zdrowia. Będę głosować na Piotra Uruskiego, ponieważ również dzięki niemu sanocki szpital otrzymał w różnych formach 15 milionów złotych.
Szkoła jest miejscem, w którym kształtują się postawy i charaktery młodych ludzi, którzy później reprezentują nas w różnych środowiskach. Dlatego ważnym jest, aby każda placówka miała odpowiednią bazę dydaktyczną. Będę głosować na Piotra Uruskiego, bo wiem, jak ważną dla niego jest inwestycja w oświatę.
Bardzo dużą rolę w rozwoju każdej firmy, miasta czy powiatu odgrywają pieniądze. Dlatego będę głosowała na Piotra Uruskiego, ponieważ on w czasie ostatniej swojej kadencji w Radzie Powiatu przyczynił się do pozyskiwania dużych środków unijnych.
Powiat sanocki uzyskał szóste miejsce wśród wszystkich powiatów w Polsce, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych. Nie byłoby to możliwe bez umiejętności, doświadczenia i wiedzy doktora Piotra Uruskiego, szefa Komisji Budżetowej w powiecie.
Dr Piotr Uruski, kandydat do Rady Powiatu. Lista numer 5, pozycja numer 4.
Wiele zostało zrobione, ale bardzo dużo jest jeszcze do zrobienia. Dlatego 21 listopada proszę Państwa o głos.